Wpis trzeci. Co to było? Taki dziwny dźwięk, jakby krzyk. Nie wiem, zaraz to odkryję. Zaraz to odkryję, ale się boję normalnie aż wyjść. No, nic nie ma. Spoko. Ja się bałem. Idę do bazy. Ocelot. Co to jest? Co tam się pali? Dym? Co to było? Coś tu było. Znikło? Ocelot. Muszę go jakoś oswoić. Przecież mam rybki. Koty lubią rybki. Sprawdźmy. Kotku. Kić, kić. Kocie, chodź tu. Chyba coś mówię. No nie uciekaj, wracaj tu. Kocie, wkurzyłeś mnie. No oswój się. Rybka. Widzisz, rybka mam. Rybka. Wiesz co? Rybka. No kurde, co to jest? Czemu on ucieka? Podejdę tam. Rybka, chodź. Idzie, idzie, idzie. On tu idzie. Rybka, nie widzisz? Chcesz? No, zwiał i zżarł rybki, się nie oswoił. Wkurzyłeś mnie. Naprawdę mnie wkurzyłeś. Co to za kałamarnice? Ciągle mam wrażenie, że ta łódka jest coraz dalej. Przedtem była na środku jeziora. No, o. Tych tu nie widziałem wcześniej jakby maków. Albo i nie. Nie, tam gdzieś skończyłem. Ono gdzieś wiadomo, ja to wiem. Trzeba to odkryć. Tam, tam. Tam? Spróbuję może. Zobaczymy, co tam jest. <clears throat> Aha, tu jakiś jakby kurczak jest uwięziony. Jabłko! Coś dużo jabłek tutaj jest strasznie. Chodź. Dobra, a propos, gdzie miałem bazę? Taki mam problem. A tu! Nie! Już. Skurczybyk. Dobra, w nocy potem tego nie odnajdę. Lepiej teraz rozwalę. Potem ci jakoś zagrodzę. I idę śladem tych. Niepokojący był ten krzyk. Co to w ogóle było? Miałem wrażenie, że tam coś się jakby dymiło. Znikło. Nie wiem. Sprawdzę. Tylko czy czegoś tu nie ma? Tu chyba miałem jedzenie. Ja nie, już upiekłem. Mam dwa jabłka, w razie czego mogę przegryźć. Hop. Hop, siup. Kurde. Trzeba tam wejść i odkryć. Tam jest kwiat. Kurde, nie lubię się wspinać, ale trzeba spróbować. Hop. Kwiatek.
Co to jest? Kurde, lepiej tam nie wchodzę na razie. A jak tam ktoś jest? Wkurzę się. Lepiej stąd wyjdę na chwilę. Wrócę tu jutro, bo ściemnia. Kurde, co to jest? Co to jest, ja się pytam. Plum. Ach. Kurde, co to tam ma być? Tam jest jakby schron tego kogoś. Może tam jest? Kurde, czemu ja tam nie poszłem? Ale ja nie jestem przecież z nim, ja jestem wygnaniec. O nie. Za to oskarżenie? Nie, nie pójdę tam na razie. Ja się prześpię. Wracam rano. Obudziłem jakieś dziwne dźwięki na polu. Mam wrażenie, że jeszcze nie ma ranka. Ale zobaczę. Nie ma. Chyba. Nie ma. Kurde. Co tu jest? Pochodnia dalej się pali. Kurczaki, idźcie stąd, ja chcę spać. Trzeba będzie coś zrobić jutro. No nie wiem, wracam. Śpię. Fałszywy alarm na szczęście. Już się wystraszyłem, że to zaś te zielone coś wybuchające. Idę spać. Dobranoc. Ja, nowy dzień. Idę sprawdzić, co nowego na polu. O, tym razem przespałem. Kurczaki, normalnie nie mogę. Czy to jest ten mały? Taki chyba urósł. Tak, muszę jajka zbierać. Póki co żadnych nie mam. Chwilę. Jak tam jest koleś, to trzeba sobie zrobić, no, ekwipunek. Przynajmniej miecz z kamienia. Mam kamień? Mam, ale malutko. Rozkopię sobie tu trochę tą siedzibkę. Ale tylko trochę, nie będę tego aż tak budował. Oj. To i to. Dobra, starczy. <clears throat> Kurczak. Pchi. Dobra. Łóżko może lepiej zabiorę. Chociaż kto wie, czy mi się nie przyda. Nie wiem. Idę stąd. Idę odkryć, co tam było. <clears throat> A, głodny w ogóle nie jestem. Drzewa dalej nie rosną. W sumie ja się nie znam. Może równie dobrze długo rosnąć. Dobra, tu mam jeden kwiatek. Ale najpierw będę potrzebował kilofa. Miecza. Lepszego.
Dobra. Może jeszcze przytopię sobie to. No, niech się przytapia. A ja poczekam chwilę jeszcze. Niepokojące to jest trochę. Może lepiej wezmę pochodnie, tam się jakaś pali jeszcze. Muszę oszczędzać wszystkich materiałów teraz. Sam nie wiem zresztą, jak się je robi. No ale odkryję, mam nadzieję. Łóżko. Nie ma czegoś na dnie na przykład. Nie. Muszę odkryć jak najwięcej rzeczy. Dobra. Żelazo chyba mogę wyjąć. O, kończy się. Bardzo dobrze. Tam w górze jest ta jaskinia. Trzeba ją zbadać jak najprędzej. O, jest. Biorę tego węgla i idę dalej. Tak. Dobra, idę w drogę. Gdzie to było teraz? Gdzieś tutaj. Mapa. Dalej centrum. Niby czemu nie? Chcę jeszcze wspinać. Ała. Jeb, się jeszcze to rozwali. Kurde, miałem wrażenie, że tu była pochodnia jeszcze wczoraj. To jest jakaś pułapka? Nie. Ha. Jak tu ciemno. Tabliczki. Oświetlę to miejsce. Ładnie tu w miarę. I przede wszystkim tabliczki. No dobra, czytamy, co tu jest. Tu jest jakieś przejście. Maki? Mak. Maki. Czyli jednak ścieżka idzie dalej. Kurde. No ale to kiedyś tam pójdziemy. Najpierw muszę odkryć, co gdzie jest. Dobra, zostałem tutaj ponad tydzień. Tydzień, zaraz. Wtedy były te 2 tygodnie. Czyli 2 tygodnie temu, tydzień temu gdzieś tutaj stąd zwiał. Jestem tutaj tak jakby od 3 dni, czy tam 2, nie wiem, już tracę orientację. Kurde. Dobra, nieważne. Uważaj w nocy i dzień. Dzień i w nocy na stworzenia nie z tej ziemi. W sensie te wybuchające coś. Stworzenia? Może coś tak dymiło? Nie wiem. Podczas burzy nie wychodź za nic ze swojego schronu. Aha. Fajnie, że burzy jeszcze nie było.
Może bym tu został. Tu jest na pewno lepiej urządzony niż tam. Wyruszam na wschód. Wschód jest z tego co wiem gdzieś tam. Czerwień drogę ci wskaże. A, miałem rację co do tych maków. Tak. Odkryłem niedaleko coś ciekawego. To jest chyba jego podpis. G.A. Dobra, biorę pochodnie zanim się spalą. Jeszcze zobaczę, czegoś tu nie ma. Kurde, te pochodnie w końcu się skończą. Kurczak tam gdzieś był, miałem wrażenie. Kurde, ale ta dżungla jest dziwna swoją drogą. Tu jeszcze pochodnia. Tam jeszcze jest jedna, ale dobra. Coś tu jest. Jakieś schody. Czemu dwie się postawiły? Chodź. Jakieś schody, ała. Nie lubię chodzić po takim czymś. Zaś kurczaki. Nie, rozwaliłem drabinkę. I tak, teraz nie wyjdę, świetnie. Okej, wyszłem. Chwilkę. O, zaś kolejne liany. Kolejne liany zaś, wow. No, musimy tam wejść. Kurde. Tu jest przejście. Nie lubię chodzić po lianach. Ach. No, ale trzeba się nauczyć. W końcu dżungla. To ja będę teraz chodził dzień w dzień. Ciekawe, gdzie tamte tulipany będą wiodły dalej. Tu jest jakby dróżka taka z tych lian zrobiona. Tutaj. Coś jest. Drewno? No nie wiem, zaraz zobaczę. Drewno. Co jest? <gasps> O Jezu. Ho. Ja nie mogę. Ale fajne. I dziwne. Wygląda jak jakaś warownia. Ciekawe, co to jest. Nie? Wieża obserwacyjna. Jak mu się to chciało zbudować? Przecież on tu tydzień był gdzieś. Jaki nie mniej. Aha. No, widoki miałbym ładne, gdyby nie ta mgła. A ja już sam nie wiem, czy to mgła, czy coś mam z oczami. Łóżko. Dobra, wracam, tu nic nie ma. Po prostu jakaś wieża obserwacyjna, w której on mieszkał. Tam gdzieś jest moja baza chyba. To ściemnia się? Ściemnia się. Wracam. Łóżko tam było, kurde, mogłem zabrać. A zresztą jeszcze wezmę. Ja cię, drzewo, wstraszyłem się. Uff. To gdzie ja jestem? Oj. Zgubiłem się. Zgubiłem się, naprawdę. Gdzie ja jestem? Tu? Mapa, mapa, mapa. Pomożesz mi. Tam.
Na pewno tu? Szybko się chyba nauczyłem orientować w terenie. Teraz. Tam jest to. Przyszedłem tu. Gdzie ja przyszłem? Skąd ja przyszłem? Tam. Aha. Dobra. Kurde, idzie się zgubić. <clears throat> Gdzieś tutaj chyba? No nie wiem. Coś mi się wydaje, że dziennik kończy, czasu prawie już nie ma. Dobra, będę kończył i od razu zaczynam następny. To jest koniec, jakiś teraz to był chyba drugi wpis dopiero. Albo trzeci. Dobra, koniec trzeciego wpisa. Mam nadzieję, że kiedyś to przeczyta ktokolwiek. No, koniec.